Dzień dobry Państwu. Zbliża się okres zimowy, zatem przed nami zadanie zimowego odśnieżania dróg. Chcielibyśmy wspólnie z panią naczelnik Wydziału Dróg i Mostów Jolantą Nowicką przekazać Państwu kilka informacji dotyczących właśnie zimowego utrzymania dróg, po to, abyście Państwo w razie jakichś uwag, spostrzeżeń czy propozycji wiedzieli, kto zajmuje się utrzymywaniem dróg na terenie powiatu i mogli się z nim skontaktować w celu przekazania im właśnie tych informacji. Drogi powiatowe, a jest ich w tej chwili w powiecie sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, rozmieszczone są na powierzchni, na terenie siedmiu gmin. Z czterema gminami, czyli z Konstantynowem, Pabianicami, Dłutowem i Dobroniem, mamy podpisane porozumienia. I to te gminy na swoim terenie odpowiadają za odśnieżanie wszystkich dróg, i tych gminnych, i powiatowych. Natomiast jeśli chodzi o gminę Ksawerów, gminę wiejską Pabianice i gminę Lutomiersk, to powiat pabianicki podpisuje umowy z wykonawcą, z wykonawcami. W tym roku jest to firma Włodan i ta firma będzie odśnieżała drogi powiatowe na terenie tych właśnie gmin. Pani naczelnik, jakie koszty, z jakimi kosztami musimy się liczyć, jeśli chodzi właśnie o te nasze działania zimowe?
No to tak, w czterech gminach, Dłutów, Dobroń, Konstantynów i Gmina Miejska Pabianice, planowany łączny koszt utrzymania tych dróg prowadzonych przez gminy to osiemset dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Natomiast gmina Lutomiersk, Ksawerów i gmina Pabianice, gdzie podpisaną mamy umowę z firmą Włodan, koszt utrzymania czterysta dwadzieścia tysięcy. Z tym, że jeszcze mamy chodniki do zimowego utrzymania. Tutaj koszt dwieście tysięcy, w tej chwili jest postępowanie w toku na wybór wykonawcy. I doszła nam nowa droga, która też tutaj pociągnie za sobą koszty w kwocie stu dwudziestu tysięcy złotych. Także łącznie mamy przeznaczone milion pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych na zimowe utrzymanie dróg w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy.
Czyli ponad, szanowni państwo, półtora miliona złotych. Dodam tylko, wychodząc naprzeciw pytaniom, jakie otrzymujemy od mieszkańców, że oprócz chodników oczywiście ścieżki rowerowe również są w zakresie tego zimowego odśnieżania dróg. Jeszcze bardzo ważna wiadomość. Ja mówiłem o tym, że w razie jakichś uwag czy, czy spostrzeżeń możecie je Państwo kierować właśnie do albo gmin, albo do nas, dzwoniąc po telefony, które ukażą się za chwilę na planszy. W przypadku tych czterech gmin to będą właśnie telefony do gmin, natomiast jeśli chodzi o drogi powiatowe w Lutomiersku, Ksawerowie i gminie Pabianice, na nasz telefon pani naczelnik, którego numer to...
sześćset pięć dwieście dwadzieścia trzy osiemset osiem, telefon komórkowy i oczywiście telefony stacjonarne, takie jak do Wydziału Dróg.
Zatem, drodzy Państwo, przed nami zima. Życzę wszystkim przede wszystkim bezpiecznej jazdy, no i dobrej pogody, aby ta zima nie przysporzyła nam zbyt wielu problemów.